Cześć widzowie! Miasto Duloc było stolicą królestwa rządzonego przez despotycznego lorda Farquaada, czyli głównego antagonistę pierwszej części filmów Shrek. Na przestrzeni całej swojej politycznej kariery Farquaad zaprowadził w nim jedynowłastwo i autorytarne rządy twardej ręki, nie tylko brutalnie eliminując wszystkich swoich politycznych oponentów, ale także i przeganiając z miasta chociażby zamieszkujące je dotąd baśniowe stwory, których osobliwy wygląd i zachowanie nie przystawały do jego wyidealizowanej wizji królewskiego dworu. I choć lord Farquaad był okrutnym władcą, którego rządy mogły nie wydawać się dobre dla ludu, to jak się okazało w halloweenowym odcinku specjalnym pod tytułem Shrek ma wielkie oczy, jego śmierć tylko pogorszyła warunki panujące w Duloc, doprowadzając ostatecznie miasto do ruiny oraz do opuszczenia go przez wszystkich jego mieszkańców. Jak to jednak możliwe, że w zaledwie dosłownie kilka lat od śmierci swojego władcy, prężnie rozwijające się niegdyś miasto zamieszkiwane przez setki osób zostało tak doszczętnie zniszczone, iż życie w nim stało się niemożliwe? W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam teorię, zgodnie z którą miasto Duloc wcale nie popadło w ruinę przez upływ czasu, a z powodu zbrojnego najazdu dokonanego na nie jeszcze w pierwszej części Shreka. Zaczynamy! Widząc odwiedzane przez Shreka i jego przyjaciół w spin-offie Shrek ma wielkie oczy opuszczone miasto Duloc, prawdopodobnie mało kto zastanawiał się nad tym, jak to się stało, że miasto to popadło w tak ogromną ruinę, zakładając po prostu, że opustoszało ono wraz ze śmiercią lorda Farquaada, który nie pozostawił po sobie żadnego męskiego potomka. Jest to jednak błędne i nierealne założenie, bowiem śmierć Farquaada nie miała prawa spowodować natychmiastowego upadku całego miasta. Po pierwsze, nawet zakładając, że nie wyłoniłby się naturalny lider, który mógłby przejąć władzę w Duloc, a jego mieszkańcy nie potrafiliby funkcjonować na zasadach demokratycznych i doprowadziliby do ciężkiej sytuacji ekonomicznej zmuszającej mieszkańców do powolnego opuszczania miasta, to na pewno nie opustoszałoby ono całkowicie w zaledwie kilka lat, a mniej więcej tyle minęło od śmierci lorda Farquaada do ponownej wizyty Shreka i jego przyjaciół, o czym świadczy fakt, że w jej trakcie jego dzieci ciągle są jeszcze bardzo małe. Poza tym w opuszczonym mieście ewidentnie da się zauważyć ślady fizycznych zniszczeń. Chociażby szkło w witrynach sklepowych jest wybite, meble w zamku połamane, a automat grający melodię Duloc wita was całkowicie zdewastowany. To oczywiście mogłoby świadczyć o tym, że w obliczu niepozostawienia następcy tronu po śmierci lorda Farquaada doszło do wojny domowej o władzę, w wyniku której miasto zostało silnie zdewastowane. Niemniej gdyby tak było, to jej zwycięzca oraz jego poplecznicy przynajmniej przez te kilka lat zostaliby jeszcze na miejscu, próbując odbudować dawną potęgę miasta.
Co więc tak naprawdę stało się z miastem Duloc na przestrzeni tych kilku lat, które Shrek i Fiona spędzili w Zasiedmiogórogrodzie? Otóż teoria, którą chciałbym wam dzisiaj przedstawić, zakłada, że miasto to zostało zniszczone przez magiczne stworzenia niemalże natychmiast po śmierci Farquaada, a więc jeszcze przed weselem Shreka i Fiony, które odbyło się na jego bagnie. Przede wszystkim stworzenia te niezaprzeczalnie posiadały silny motyw, by dopuścić się takiego czynu, a motywem tym była oczywiście zemsta na mieszkańcach Duloc. Bo o ile to lord Farquaad wydał edykt nakazujący schwytanie wszystkich magicznych stworów celem przepędzenia ich z królestwa, to nie da się zaprzeczyć, że obywatele Duloc nie zastanawiali się nad tym ani chwili, ochoczo wymieniając złapane lub posiadane wcześniej przez siebie stworzenia na pieniądze. Dla magicznych stworzeń było to nie tylko ogromne upokorzenie, ale także i wielka tragedia. Nie tylko straciły one bowiem dach nad głową, ale często były również torturowane, jak w przypadku Ciastka, czy nawet skazywane na śmierć, o czym świadczy chociażby przykład rodziny Misiów, które na miejsce zbiórki zostały doprowadzone we trójkę, natomiast na bagnie Shreka pojawiły się już bez matki, której skóra zdobiła później królewską komnatę lorda Farquaada. Mieszkańcy Duloc pośrednio skazali więc magiczne stworzenia na okrutny los. Bo choć oczywiście wszystkich tych okrucieństw dopuścił się już sam Farquaad, to jego poddani znacznie mu w tym pomogli. I można by oczywiście starać się usprawiedliwić ich zachowanie tym, że sami żyli w strachu przed Farquaadem i wykonywali jego polecenia w obawie o własne bezpieczeństwo. Niemniej nie jest to prawda, co widać chociażby w przypadku właścicielki osła, która choć miała szansę go uchronić i udawać, że to zwykły osioł, to dla zysku za wszelką cenę starała się udowodnić, że jest on magicznym stworzeniem. Śmierć Farquaada, która wywołała całkowitą dezorientację w szeregach wojskowych Duloc oraz fakt, że magiczne stworzenia miały po swojej stronie tak potężnych popleczników jak smoczyca czy ogry, mogły dać im impuls do zemsty na swoich niedawnych ciemiężycielach. Sforsowanie murów miasta nie przysporzyłoby im trudności, ponieważ pomimo iż były one niezwykle potężne, to po pierwsze magiczne stwory miały w swoich szeregach smoka, a po drugie bramy miasta mógł także otworzyć im Teloniusz, czyli królewski kat, który jak się okazało nieco później, po śmierci Farquaada niemal natychmiast przeszedł na ich stronę. W scenie poprzedzającej wyjazd Shreka i Fiony na podróż poślubną można bowiem dostrzec, że został on zaproszony na ich wesele, co może świadczyć o tym, że pomimo iż na początku wykonywał on rozkazy Farquaada, to ostatecznie okazał się być zaprzyjaźniony ze Shrekiem oraz magicznymi stworzeniami. Teorię tę ponadto zdaje się potwierdzać kilka innych faktów, między innymi to, że Shrek, chcąc wygrać konkurs opowiadania strasznych historii, zaprowadził swoich przyjaciół właśnie do Duloc, prawdopodobnie wiedząc, że to właśnie w tym mieście w głębi duszy dobre magiczne stworzenia będą dręczyć największe wyrzuty sumienia. Poza tym Wilk czy Ciastek zdawali się być autentycznie przerażeni tym, że automat w Duloc zaczął wyśpiewywać inną pieśń niż ta, którą znali.
Co wydaje mi się trochę niezrozumiałe, ponieważ co jest dziwnego w tym, że ktoś po śmierci Farquaada postanowił zmienić muzyczny repertuar maszyny? Takie zachowanie miałoby jedynie sens w przypadku, w którym magiczne stworzenia byłyby przekonane, że w momencie, gdy ostatni raz opuszczali Duloc, nie było tam już nikogo, kto mógłby to zrobić. Ostatnim dowodem potwierdzającym tę teorię jest natomiast podobizna Farquaada widniejąca na głównym placu Duloc. Płaskorzeźba ta bowiem wcale nie została zniszczona w sposób naturalny, a padła ofiarą chuligańskiej dewastacji, mającej na celu całkowite wypaczenie wizerunku niedawnego władcy Duloc, co zdecydowanie wygląda jak dzieło kogoś, kto znajdując się w rewolucyjnym nastroju postanowił w przypływie emocji wyrazić swoją nienawiść do jego osoby, bezczeszcząc jego pamięć. A kto miałby mieć ku temu lepsze powody niż któreś z magicznych stworzeń, które spotkało z jego strony ogromne okrucieństwo. Prawdopodobnie więc to właśnie magiczne stworzenia zniszczyły Duloc i przepędziły z niego jego wszystkich pozostałych mieszkańców, jeszcze zanim udały się one na wesele Shreka i Fiony. Jest to oczywiście tylko mroczna teoria, ale paradoksalnie cała seria Shrek, choć wydaje się być opowieścią bardzo family friendly, to wcale nie stroni od przemocy, którą niebezpośrednio pokazywano w niej już niejednokrotnie, czy to w przypadku tortur ciastka, najazdu księcia z bajki na Zasiedmiogórogród, oślich opowieści o byciu gnębionym przez kolegów w liceum, czy jeszcze naprawdę w wielu innych momentach. Czy więc Shrek w trakcie swojego ślubu z Fioną przyłożył rękę do kamery tylko po to, by nie pokazywać widzom ich pocałunku, czy być może chciał ukryć coś jeszcze? Tego możemy się już tylko domyślać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy myślicie o tej teorii i czy również Waszym zdaniem to magiczne stworzenia zniszczyły Duloc. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały ze Shreka, a w szczególności na film o wszystkich nawiązaniach popkulturowych w drugiej części tej animacji, który wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!